Rozciąganie tylnej taśmy mięśniowo-powięziowej nogi łączy się bardzo ściśle z rozciąganiem powięzi piersiowo-lędźwiowej. Jest to ta sama taśma powięziowa, ta sama taśma mięśniowo-powięziowa. Dla, dlatego tak istotne jest, żeby łączyć ćwiczenie, które pokazałem Ci na początku autoterapii, z tym, z tymi ćwiczeniami, które będę Ci teraz pokazywał odnośnie rozciągania tylnej taśmy mięśniowo-powięziowej nogi, grupy kulszowo-goleniowej. Jeżeli nie miałaś, czy nie miałeś do czynienia wcześniej z takim naprawdę rozciąganiem się, to polecam Ci na początku zacząć pracę z grupą kulszowo-goleniową w pozycji siedzącej na krześle. Form pracy z tą grupą jest mnóstwo. Czy na krześle, czy na podłodze w siadzie prostym, czy w pozycji leżącej. To jest też bardzo fajne ćwiczenie, które Ci pokażę. Ale na początku chciałbym, żeby zacząć to rozciąganie, tą pracę z, z grupą kulszowo-goleniową właśnie w pozycji siedzącej na krześle. Ważna jest taka poduszka. Jeżeli masz problemy z odcinkiem lędźwiowym, to taką poduszkę zaimplementuj sobie między oparcie krzesła a plecy. I na początku chciałbym Ci też powiedzieć o tym, jak ważna jest postawa pleców w trakcie rozciągania grupy kulszowo-goleniowej. Je- jeżeli ja zacznę się garbić w ten sposób i tam rozciągam sobie tą nogę, to to jest mało efektywne, a nawet może być niebezpieczne z racji po prostu rozciągania struktur nie tylko mięśniowych, ale też nerwowych od potylicy aż do stopy. Tym bardziej u osób, które są mocno przykurczone. Ważna jest postawa wy-, wyprostowana. Plecy są wyprostowane, lordoza lędźwiowa jest zachowana. Jeżeli ja się garbię podczas rozciągania, to miednica idzie mi do tyłu, do tyłu pochylenia, co skutkuje tym, że przyczepy mięśni, które chcę rozciągać, się przybliżają, a więc jest to nieefektywne. Czyli pierwsza sprawa, postawa pleców, postawa miednicy. Jeżeli mam z tym problem, żeby utrzymać lordozę, to mogę w ten sposób sobie złożyć jaśka i pod odcinek lędźwiowy podłożyć poduszkę i tu już ta pozycja będzie mi sama w sobie wymuszała rozciąganie. Słuchajcie, na, na początek chciałbym, żeby w pozycji siedzącej na krześle zrobić kilkanaście, kilkadziesiąt ruchów kolanem do wyprostu. To jest forma przygotowania, ale też jest to forma mniej więcej badania tego, na ile ja mogę wyprostować staw kolanowy. Jeżeli Ty możesz w pełni wyprostować staw kolanowy w takiej pozycji, jest, czujesz się swobodnie, nie czujesz żadnych nadmiernych naprężeń, czy mrówek w stopie, bądź gdziekolwiek indziej, z takim tego, że spokojnie możesz przejść dalej do rozciągania. Niemniej, jeżeli już to ćwiczenie powoduje u Ciebie dyskomfort, to warto się na razie skupić tylko i wyłącznie na, na tej formie pracy z grupą kulszowo-goleniową. Zachowana lordoza, proste plecy, spokojnie oddycham i kilkanaście ruchów w dwóch, trzech seriach pozwoli mi zacząć pracę z tą grupą mięśniową. Jest to przygo- przygotowanie, tym bardziej dla osób, które wcześniej się nie rozciągały. Pamiętaj o tym, że masz się czuć wygodnie. Tutaj nie masz prawa czuć bólu. Nie możesz czuć bólu w odcinku lędźwiowym, bo to jeszcze bardziej będzie podrażniało e, struktury, z którymi masz problem. Tak? Ważne jest właśnie zabezpieczenie odcinka lędźwiowego, pozycja wygodna, miednica rozluźniona, całe ciało ma być rozluźnione. To jest też e, bardzo ważne, żebym ja w trakcie ćwiczenia nie napinał się niepotrzebnie i nie, wstrzy- nie wstrzymywał oddechu. Skupiam się tylko i wyłącznie aktualnie na lewej nodze. Myślę o tym, żeby miednica była rozluźniona, żeby moje barki były rozluźnione i pracuję w ten sposób. Do wyprostu kolana. Takim tempem mniej więcej jak, jak tutaj. Jeżeli to jest dla Ciebie problematyczne, bo na przykład czujesz gdzieś dyskomfort, czy to w lędźwiowym odcinku, czy to w pachwinie, czy gdziekolwiek indziej, to możesz po prostu iść powoli do wyprostu i wracam do oparcia pięty o podłoże. Do wyprostu wracam, opieram piętę o podłoże i tak robię też kil- kilkanaście razy na obie nogi. Mogę zrobić w dwóch seriach czy w trzech seriach.
Dobrze, jeżeli mamy już formę przygotowania się do rozciągania, to zaczynamy już właściwe rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej. W pozycji siedzącej na krześle będę potrzebował drugiego krzesła bądź taboretu, aby na tym taborecie położyć rozciąganą nogę. Wysokość drugiego krzesła nie powinna być wyższa niż krzesło, na którym się siedzi, a dobrze byłoby, żeby nawet było, żeby nawet była niższa. No chyba że jesteś bardzo rozciągnięty, to wtedy wiadomo, nie ma problemu, jak wysokość jest równa. Kładę sobie nogę na taborecie. Noga ma być naprzeciwko mnie. Nie mogę jej położyć do boku czy do strony przyśrodkowej. Ma być naprzeciwko mnie. Nie może być zrotowana czy do wewnątrz, czy, na, czy do wewnątrz, czy na zewnątrz, tylko chciałbym, aby była w, pozy- w pozycji pośredniej. Druga noga w tym czasie stabilnie stoi na podłodze. Stopa na początek luźna, rozluźniona, palce są rozluźnione, kolano jest proste, no, sama w sobie ta pozycja wymusza wyprost w kolanie. I tylko połóż sobie nogę na taborecie. Zachowaj lordozę lędźwiową, wyprostuj plecy. Dobrze, jeżeli w tej pozycji nie odczuwasz żadnego odczucia rozciągania po tylnej stronie uda, to utrzymując wyprost w plecach, utrzymując lordozę lędźwiową, pochylam tułów ku rozciąganej nodze, idąc do odczucia wyraźnego, ale nie za mocnego rozciągania. Jeżeli dojdę już do, do tego rozciągania, to w tej pozycji mniej więcej około minuty wytrzymuję, spokojnie oddychając. Pamiętaj o tym, że nie chcę, aby czuć jakikolwiek dyskomfort w odcinku lędźwiowym, bo może to pogłębiać Twój problem z tym odcinkiem. Spokojnie oddycham. Ręce sobie możesz ustawić gdziekolwiek chcesz, na kolanach, na udach, tak żeby Ci było wygodnie. Ważna jest po prostu pozycja pleców przede wszystkim i ważna jest pozycja nogi. Zachowuję lordozę.
Wyprostowany tułów pochylam ku przedniej nodze. Utrzymuję. Teraz tak, może być taka sytuacja, że na przykład po pewnym czasie, na przykład po trzydziestu sekundach, poczujesz, że to ciągnięcie się zmniejszyło. To możesz ruchem tułowia ku rozciąganej nodze pogłębić ruch rozciągania, po to, żeby czuć wyraźnie, ale nie za mocno to rozciąganie. Pamiętaj o zasadzie lepiej zrobić mniej niż więcej. I pamiętaj też o tym, że nie wolno w trakcie rozciągania odczuwać jakichś mrówek, jakiegoś takiego drętwienia, odrętwienia, zaburzeń czucia, bo to powoduje, że nerw jest, znaczy, bo to jest wynikiem e, niedostatecznie ukrwionego nerwu. Jeżeli czujesz parestezję, wychodzimy, zmniejszamy odczucie rozciągania. Druga noga, to samo. Najpierw sobie kładę nogę. Robię od początku to samo, dlatego że poziom naprężenia, poziom przykurczu drugiej nogi może być inny niż pierwszej nogi, prawda? Dla, dlatego robię ten schemat tak samo, czyli proste plecy, lordoza zachowana, czuję się swobodnie, jest mi wygodnie, proste kolano, stopa rozluźniona, pozycja pośrednia nogi, niezrotowana, nie przychylona w prawo, w lewo. No dobra, ok, jest w porządku. Utrzymując prosty tułów, odrywam się od oparcia. O, już czuję większe ciągnięcie tutaj pod kolanem, ja akurat czuję pod kolanem i czuję mniej więcej na wysokości guza kulszowego. I utrzymuję sobie. Stopa jest rozluźniona i około minuty w takiej pozycji wytrzymuję. Spokojnie oddychając, luźno barki. Czuję, że troszeczkę puszcza mi mięsień, że troszeczkę tam się robi miejsce dla, dla powięzi, dla mięśni, dla tych wszystkich struktur. To sobie delikatnie pogłębiam. Spokojnie oddycham. Słuchajcie, bardzo ważne jest podczas rozciągania tylnej taśmy, czy to odcinka lędźwiowego, czy, czy nogi, ustawienie głowy. Jeżeli ja będę patrzył do dołu, to będę pogłębiał ruch rozciągania. Jeżeli będę patrzył przed siebie, to będę tak jakby neutralizował rozciąganie na poziomie głowy. A więc, jak widzicie, każdy element, każda komponenta jest istotna. Czy ustawienie stopy, czy ustawienie tutaj głowy, czaszki, prawda? Czułem, że jak patrzyłem się do dołu, że zacząłem się czuć nie, niekomfortowo gdzieś tam na pozycji pośladka, odcinka lędźwiowego, czy nawet łydki stopy, dlatego Podniosłem głowę i od razu to nieprzyjemne odczucie się zmniejszyło, a nawet zniknęło. Dlatego, tak jak widzicie, rozciąganie nogi to nie jest tylko rozciąganie nogi, tylko trzeba pracować tak naprawdę z całym kręgosłupem. Dobrze, słuchajcie. Możemy dołączyć również podczas tego ćwiczenia powięź i mięśnie łydki poprzez ruch stopy na siebie. Czyli tak jak na początku miałem stopę rozluźnioną, tak teraz biorę delikatnie, delikatnie stopę na siebie i utrzymując te wszystkie inne komponenty, pochylam tułów ku rozciąganej nodze i dzięki ruchowi stopy włączam sobie mięśniowo-powięziowo łydkę. I tak samo około minuty czasu wytrzymuję. Spokojnie oddycham. Wracam. I druga noga. Dwa, trzy razy mniej więcej, dwa, trzy powtórzenia na, na, na nogę. Pamiętaj o tym przygotowaniu, pamiętaj o postawie pleców, o postawie odcinka lędźwiowego, o postawie głowy, o, to, o, o tym, gdzie się patrzę, że mój wzrok, jeżeli podąża do dołu, to wiadomo, że głowa będzie podążała za wzrokiem. Jeżeli będę się patrzył przed siebie, no to będę neutralizował rozciąganie na poziomie głowy, prawda? A więc to jest podstawa podstaw. Zrób proszę sumiennie to, co Ci pokazałem teraz na e, tym filmiku. Przygotuj się do rozciągania poprzez ten ruch kolana do wyprostu kilkanaście razy. Przygotuj sobie taką poduszeczkę. Możesz też sobie taką poduszeczkę wziąć pod pupę, żeby Ci było wygodnie. Podstawa to jest wygoda, bezpieczeństwo przy rozciąganiu. Zrób lepiej mniej niż więcej. Jeżeli nie, nie jesteś pewny, czy nie jesteś pewna, czy robisz za mocno, no to lepiej zrobić lżej niż, niż mocniej. Kolejny film, e, kolejny film będzie dotykał również grupy kulszowo-goleniowej, ale będziemy rozciągali w pozycji stojącej.